Ruszamy na przygodę! Ale załadowani jesteśmy pod korek, naprawdę. Idealnie. Teraz czas na 16 godzin. Jadymy!
Bo odpalił kontrolki jak We are going to be at 5 p.m.
Jedziemy!
at the destination.
Let's go! Vamos!
Komu w drogę, temu czas. Każdy road trip musi zakończyć się w Maku lub rozpocząć się w Maku. My zajechaliśmy tam tylko po kawę, bo czekało nas bardzo, bardzo długa podróż. Wyruszyliśmy mega wcześnie rano, załadowani pod korek. A gdzie jedziemy? Ruszamy w podróż życia.
Słuchajcie, dzień dobry z pięknej, słonecznej Austrii. Jesteśmy już od nie wiem ilu godzin, w sumie od prawie 10 godzin już na trasie. Już kilka postojów za nami, ale teraz wyszło słońce, więc czas zmienić dresy na spodenki krótkie i lecimy do Włoch. Krótkie spodenki odziane i tak wchodzimy w październik. <laughs> W takie słońce, palną pogodę. To będzie piękny październik, naprawdę.
Przez najbliższy tydzień, który zobaczycie w tym odcinku, przemieszczamy się w drodze do Hiszpanii. A co zobaczymy po drodze, to właśnie zobaczycie tutaj.
Jesteśmy we Włoszech. Pierwszy stop to jakiś szybki check sklepu, bo wiadomo, trzeba coś zjeść i trzeba zjeść coś dobrego, ale bardziej patrzymy na razie na jedzonko na jutro. Idziemy na kolację tutaj. Jesteśmy po 13 godzinach drogi, nie wiem, czy mnie teraz słychać. Idę na alejkę z rzeczami do prania, <laughs> żeby nikt mnie nie oglądał. Dojechaliśmy do Włoch, jesteśmy godzinę od Wenecji, ponieważ startujemy ze zwiedzaniem Wenecji dopiero jutro, więc dzisiaj wytrzymaliśmy w sumie w trasie jakieś 13 godzin ponad, także intensywnie, dlatego też mało do Was gadałam, bo po prostu musiałam się mentalnie z tym pogodzić, ile czasu jestem w samochodzie. Teraz przyszliśmy, żeby kupić jakieś rzeczy na wieczór, na jutro rano i idziemy na kolację, czyli pierwsza kolacja już we Włoszech, więc mam nadzieję, że zjem coś dobrego.
Będąc we Włoszech zawsze ufam wszystkim opiniom na Google, więc znaleźliśmy jakąś małą domową restaurację, która była niedaleko nas. Ja zjadłam przepyszne risotto z borowikami, które obficie posypałam parmezanem, do tego wzięłam sobie sałatkę, a na deser podzieliłam się tiramisu. Pychota.
Uwaga, na ile oceniamy dzisiejszy dzień? 9 na 10?
9 na 10, bokłaczek.
9 na 10 bokłaczek. Tiramisu było spoko, ale czekamy na krem katalana. Jutro widzimy się w Wenecji.
Dzień dobry, pierwszego poranka we Włoszech. Wstałam chwilkę wcześniej, żeby 15 minut się obudzić, rozbiegać. I to była wspaniała decyzja, bo mogłam sobie zobaczyć to miasteczko, którego wczoraj nie zobaczyliśmy. A teraz się zbieramy i lecimy do Wenecji.
Planując całego naszego mini Eurotripa, wiedziałam, że jedno z miejsc i miast, w których naprawdę będę chciała się zatrzymać, będzie właśnie Wenecja. Marzyłam o tym, żeby odwiedzić to miasto od bardzo dawna, tym bardziej, że kocham Włochy, jeżdżę do Włoch praktycznie co roku od wielu, wielu lat i kocham czuć ten klimat, zajadać słodkie wypieki z kawą na śniadanie i po prostu być jak Włoska i żyć włoskim życiem. Szczerze myślę, że mogłabym tam mieszkać. Jednak jeśli chodzi o Wenecję, choć jest to miasto przepiękne, przeurocze i naprawdę jedyne w swoim rodzaju, to jednocześnie nie czuliśmy się tam najbezpieczniej, bo wszystkie historie, które krążą po TikToku i nie tylko o pickpocketerach, czyli po prostu kieszonkowcach, jak najbardziej wydają mi się prawdziwe, tym bardziej, że sami po prostu mieliśmy małą sytuację dosyć niebezpieczną, po prostu trzeba tam mieć oczy dookoła głowy.
Przyszliśmy do mojego ulubionego sklepu we wszystkich miejscach we Włoszech, czyli do sklepu z truflowymi rzeczami. I oczywiście kupiłam już jakieś rzeczy do testowania z Anią na pół, w tym takie chipsy truflowe, więc potem nagram pewnie jakiś taste test.
Spoiler alert, taste testu nie nagrałam, ponieważ zjedliśmy je po prostu po przyjeździe już do naszego docelowego miejsca, ale były dla mnie przepyszne, dla chłopaków obrzydliwe, czyli tak jak być powinno. Potem poszliśmy na szybki lunch break, co prawda nie były to już trufle, ale wspaniała pizka na wynos. W ogóle polecam Wam to miejsce Farini na pyszną pinsę i aperola, a na lody do Suso. Przepychota.
Aperolik na wynos za 5 euraczy. Myślę, że będzie fajne. Ale są też bezalkoholowe jakieś rzeczy. Bardzo fajny klimacik.
Ze wspólnym aperolem na czwórkę zwiedzaliśmy tak naprawdę całe miasto, cały dzień na nogach. Zwiedziliśmy, mam wrażenie, wszystko, co się dało, ale szczerze wiem, że z chęcią jeszcze wrócę do Wenecji, tylko trochę w innym może wymiarze czasoprzestrzennym, czyli gdy nie będziemy tam samochodem, tylko po prostu będziemy mieli jakiś bezpieczny hotel na miejscu, żeby po pierwsze zobaczyć jeszcze więcej tego miasta, czuć się trochę bezpieczniej i spróbować więcej pyszności, takich jak to tiramisu.
Dawaj, Michael.
Razem?
No dawaj. To jest prawdziwe tiramisu. To jest turbo kremowe, ale jest już dobrze posypane kakao.
Dobra.
Wiem, że po raz milionowy będę się powtarzać, ale pamiętajcie, że ja na wakacjach raczej nie daję sobie wielu restrykcji, bo po prostu chcę żyć życiem, spać w samochodzie i jeść tiramisu, kiedy mam na to ochotę.
Witamy we Francji normalnie. Wow.
Tym turbo zaspanym głosem naprawdę chciałam się z Wami powitać z Francji, co prawda z Antibes, a teraz widzimy się już z Monaco, miasta bogaczy.
Dzień dobry, kolejnego dnia naszego zwiedzania Europy. Dzisiaj jesteśmy w miejscu, do którego szczerze nie myślałam ponownie, że pojawię się w ogóle w najbliższym czasie swojego życia. Jesteśmy w Monaco, ponieważ śpimy w Antibes, niedaleko, dzięki możliwościom taty Ani, który tutaj właśnie pracuje przez jakiś czas, bo w ogóle nie powiedziałam Wam <laughs> chyba Żadnego backgroundu, ale jedziemy na małego Eurotripa do Hiszpanii, gdzie będziemy sobie żyli przez 3 tygodnie, a po drodze stwierdziliśmy, że przez tydzień będziemy zwiedzać miejsca, które chcemy albo które nam się marzyły i każdy tam jakieś swoje rzeczy dorzucał. Pierwszym punktem była wczoraj Wenecja, dzisiaj jesteśmy w Monaco, wieczorem będziemy zwiedzać właśnie jeszcze Antibes we Francji. W ogóle to jest mój pierwszy raz we Francji, nie w górach, a nie wiem, czy wiecie, ale 6 lat uczyłam się francuskiego, więc bardzo się cieszę, że jestem teraz w miejscu, gdzie mogę go wykorzystać, a przynajmniej sobie pogadać albo posłuchać tego języka. I tu jest jakby ekskluzywnie, <laughs> w sensie jakby po wczorajszej Wenecji, gdzie po prostu baliśmy się o swoje życie, pieniądze i samochód, tak tutaj czujemy się najbardziej bezpiecznie na świecie. Niesamowicie czysto, cicho, jest bardzo dużo wycieczek turystów, ale mimo wszystko czujemy się bardzo bezpiecznie i no jest tutaj naprawdę ekskluzywnie, a parking był dużo tańszy niż w Wenecji. Ja się na razie zachwycam widokami i trochę Wam ich oczywiście też tutaj pokażę.
Wiem, że ten vlog podróżniczy jest może trochę inny niż wszystkie u mnie do tej pory, ale chciałam mieć taką skondensowaną wersję naszego wyjazdu, plus po prostu trochę bardziej się cieszyć i być in the moment, plus jesteśmy z naszymi przyjaciółmi, dlatego też nie wiem, na ile jeszcze czuję się dobrze z nagrywaniem wśród ludzi, to jest trochę inaczej niż jak byliśmy sami z Matim, w każdym razie jest pięknie.
Ale jest tutaj wspaniały klimat, jakby te drzewa, ta pogoda jest taka idealna i te kolory, te widoczki. No i samochody też robią. Tutaj mam wrażenie, że z podłogi można by jeść, w sensie dosłownie na dworzu.
Szczerze, nie miałam bardzo wysokich oczekiwań co do Monaco, a było to jedno z miast, które zrobiło na mnie chyba jeden z największych efektów wow.
Jezus, ale tu jest grubo. Ja się czuję bardzo źle ubrana tutaj. Wygląda przepięknie, są same drogie rzeczy. O Boże, wow. Centrum handlowe i budynki mieszkalne, które wyglądają tak. Na dole macie sobie sklep Fendi w domu zamiast Żabki. Wow, no robi wrażenie, zdecydowanie robi wrażenie, naprawdę. Zamówiliśmy sobie kawkę na wynos, bo miejsce jest zbyt buzi, tutaj chyba każde, żeby usiąść obok tych ludzi w garniturach. I tutaj na postroju mamy croissantę, a raczej pain au chocolat od pani miłej, w której mieszkamy. Szybka przerwa na zwiedzaniu. Ja się czuję bardzo nie na miejscu i na razie muszę się chyba naładować pozytywnie energią z kawy i z czegoś słodkiego.
Będąc w okolicach Francji, czy przyjeżdżając po prostu z Francji, słusznym jest zanurzyć pain au chocolat czy croissanta w kawie, zwiedzić Monaco i jej słynne wszystkie uliczki, a także zobaczyć kasyno. My do kasyna także weszliśmy, ale środka Wam nic nie nagrałam. Tak czy siak warto. Jeśli będziecie przejazdem tak jak my, warto zobaczyć to miejsce, bo jest absolutnie jedyne w swoim rodzaju.
Jesteśmy w Eze, maleńkiej wioseczce na górce, niedaleko Monaco. Ja jestem zachwycona tym miastem, ale teraz chyba jeszcze jestem bardziej zachwycona, bo jestem pierwsza raz w jakiejś, kurde, wiosce francuskiej i jest po prostu wow. Patrzcie na to, jakby miasto trochę w skale. Przepięknie, ale trzeba sobie swoje po schodkach pochodzić.
W Eze spędziliśmy dosłownie chwilę i ja na pewno wiem, że do Francji wrócę jeszcze nie raz, bo to jest kraj, który zdecydowanie za rzadko odwiedzam. Co prawda kuchnia absolutnie mnie nie zachwyciła, to tak w Antibes było przemiło, ale czas ruszać dalej.
Dzień dobry, kolejnego poranka we Francji. Tym razem witamy się z Wami z Cannes. Dzisiaj trochę jesteśmy wcześniej na mieście, zjedliśmy jakieś francuskie śniadanko, czyli dla mnie to była bagieta, jajeczko i viennoiserie, dokładniej pain au raisin, czyli moje ulubiony wypiek. Chociaż wiem, że mamy tutaj dużo, jest wielu przeciwników rodzynek, ale we francuskich wypiekach czy w sernikach ja totalnie akceptuję wszelkie rodzynki, gdy są odpowiednio namoczone, także przepyszne to było śniadanko. Teraz szukamy tylko miejsca, gdzie można zapłacić za parking. Tak naprawdę przyszliśmy tutaj tylko na jakąś godzinkę przejść się deptakiem w Cannes, czyli tym słynnym, gdzie jest cały festiwal filmowy i wszyscy się tutaj zjeżdżają. Tylko jest problem taki, że tutaj jest jeden wielki remont i nie wiemy, gdzie mamy zapłacić. Więc zaraz się okaże, co mamy zrobić i czy nie dostaniemy mandatu. Ale proszę bardzo, tutaj widać, że jesteśmy w Cannes. Tylko trochę psuje nam wszystko ten remont. Ale i tak jest pięknie.
Jest pięknie, ale jednocześnie trafiliśmy na chyba bardzo zły moment, jeśli nie najgorszy możliwy moment, by zobaczyć to miasto. Nie dość, że było totalnie rozkopane, to jeszcze słynne schody festiwalu z Cannes były zamienione na coś, na jakieś dziwne expo, także czas było ruszać dalej.
Jesteśmy sobie właśnie na trasie już do Hiszpanii i w Burger Kingu, słuchajcie, mają tutaj tyle wegańskich opcji, że aż musiałam sobie zamówić, bo aż to nagram. Uwaga, przejdźmy na angielski. Proszę bardzo, patrzcie na to. Veggie Louisiana Steakhouse to ja sobie wzięłam, tylko zamiast frytek wzięłam sałatkę. Ale ile tu jest opcji? Macie wersję z wege kurczakiem i z wege bekonem, macie z wege wrapa, macie normalnie wege mięso z wege bekonem, jakby what is... O, jest taki bowl, nawet nie wiedziałam tego. Wow, ale zarąbiste. Co tutaj mamy? Mamy tutaj kaszę. Zarąbiście. Kurde, nie zauważyłam tego, mogłam to wziąć. Ale nie no, wzięłam burgera, bo nigdy w Burger Kingu w sumie nie jadłam. Zobaczymy. A w ogóle to jesteśmy w drodze do Barcelony, więc jestem mega excited. I uwaga, nie, jeszcze nie mój. Mam 181 numerek i pokażę Wam, co zamówiłam.
Nie chcę się tłumaczyć ze swoich wyborów jedzeniowych, bo to są tylko moje wybory. Ja naprawdę nie lubię fast foodów, tego typu jedzenia na trasie, ale bardzo byłam ciekawa po prostu, jakie są wegańskie opcje w innych krajach i też, żeby Wam pokazać i żeby sobie pokazać i żeby po prostu żyć życiem i zjeść coś ze znajomymi.
Podobny do Max Premium Burgers. Kurczakowy. Jestem ciekawa, jak ten Whopper wegański, bo tamten był bardziej bekonowy. Ten bekon tak chrupie turbo.
Hello and welcome to Barcelona. Witam Was. Witam się z Wami z Barcelony w Cannes. Byliśmy dosłownie tylko na chwilkę i szczerze mówiąc nie zachwyciło nas za bardzo. Potem jechaliśmy Dosyć długą drogę i stapnęliśmy sobie przy Burger Kingu, jak widzieliście, poza tym graliśmy w jakieś gry w Sudoku, a teraz jesteśmy w Barcelonie, jest godzina jakaś 18, więc mamy całkiem spoko czas. Jestem trochę wymęczona po tej drodze, bo nie ukrywam, trochę było mi tym razem niedobrze. Nie wiem dlaczego, może już mam po prostu dosyć samochodu, bo w sumie od niedzieli, a mamy dzisiaj, nie mamy wtorek, ale od niedzieli jesteśmy codziennie w samochodzie i dopiero jutro mamy pierwszy dzień zupełnie bez samochodu, a dzisiaj już przyjechaliśmy do Barcelony i mamy pierwszy raz nocleg na trochę dłużej i nie będziemy się w ogóle przemieszczać nigdzie dalej, tylko chodzić po Barcelonie dzisiaj wieczór i jutro cały dzień. Po jutrzejszej nocy już jedziemy dalej w kierunku naszego docelowego miejsca w Hiszpanii, ale jestem mega podekscytowana, bo nigdy kurde nie byłam w Hiszpanii. Jestem bardzo, znaczy byłam w Hiszpanii, byłam w Walencji, ale nigdy nie byłam w Barcelonie. Jestem bardzo excited na wszystkie tapasy, na wszystkie churrosy, no i przede wszystkim na samą Barcelonę, bo no to jest bardzo jakby kultowe miasto, więc kolejne na mojej bucket list do odhaczenia i po prostu ten wyjazd to jest odhaczanie wszystkich największych sztosów, jakie sobie po prostu zamarzyłam kiedykolwiek i to wszystko na jednym wyjeździe, także no jest to eurotrip mojego życia, a oto nasz mały apartament w Barcelonie. Trochę jest tutaj ciemno, bo jest zasłonięte wszystko, ale mamy ogromne łóżko z Matim, bo <laughs> Bóg losu tak zdecydował, to znaczy rzucaliśmy Matim, kto śpi tutaj, a kto śpi w salonie. Tym razem my wylosowaliśmy spanie tutaj w pokoiku, zaraz się pewnie ogarniamy, przyniesiemy wszystkie bagaże i w końcu na trochę dłużej będziemy mogli się rozpakować, w sumie na dłużej, na dwie noce, ale ogarniemy się pewnie, ja się trochę pomaluję i lecimy na miasto. Zrobię Wam jeszcze mały apartment tour, tutaj obowiązkowo kibelek, bardzo ładny, biorąc pod uwagę to, że w Antibes nie mieliśmy w ogóle <laughs> normalnego kibelka, bo mieszkaliśmy w remontowanym mieszkaniu, no to tutaj jest w ogóle luksusowo. Ja jestem mega zadowolona. Idziemy dalej. Patrzcie, mamy tutaj kuchnię, tu jest Ania, Ania już stawia pralkę. Tu mamy, proszę bardzo, pralkę, mamy suszarkę, mamy lodówkę, mamy wszystko, jest czego potrzeba. Potem wam pokażę salon, na razie nie pokażę nic, bo tam pan jeszcze jest.
Mati już atakuje pierwszą hiszpańską empanadę.
O, jest tak gorąco, że nie zjem teraz. Nie ma szans, jest za gorąco, serio.
A my jesteśmy właśnie w kierunku na nasze pierwsze tapasy wyjazdu. Jesteśmy mega podekscytowani, a mi jak na razie miasto bardzo, bardzo się podoba, chociaż biorąc pod uwagę, że to jest taki tłum i jesteśmy totalnie jeszcze nie w centrum, to zastanawiam się, co będzie jutro. Mimo wszystko jest przepięknie i to jest taki klimat miasta, w jakim mogłabym żyć, a to mówi bardzo dużo. Naprawdę wow. Chociaż pogoda już słonko zaszło, to jest naprawdę mega przyjemnie i jest bardzo ciepło. Ja tu będę jutro biegać.
Szczerze nie sądziłam, że to powiem, ale zakochałam się w Barcelonie od pierwszego wejrzenia.
Tłumy ludzi wieczorami na ulicach wykonujących różne aktywności fizyczne, biegający, tańczący, ćwiczący albo z drugiej strony socjalizujący się przy jedzeniu. To jest po prostu kwintesencja tego, co ja kocham od życia.
Pierwsza sangria, taka jak robiłam w pracy. O, dobra.
Dobre.
Dobra, plastikowe.
Nasza pierwsza noc w Hiszpanii musiała zawierać w sobie prawdziwe tapasy. Ja, że kiedyś pracowałam w restauracji takiej w Warszawie z tapasami, to wiem, jak to powinno być zrobione i ta wyżerka była absolutnie wspaniała.
Dzień dobry, idziemy biegać.
Oglądając dzień wcześniej wszystkich ludzi biegających przy plaży wieczorem, wiedziałam, że chcę zrobić to samo, tyle że o poranku, by wykorzystać maksymalnie dzień, więc wstałam wcześnie na wschód słońca i poszłam pobiegać przy samym morzu. To było niesamowite doświadczenie. Ludzie wykonują tam wszystkiego rodzaju aktywności od rana do wieczora. Kocham to.
Już trochę bardziej reprezentatywnie witam się z Wami w Barcelonie. Jesteśmy dnia naszego drugiego i jedynego pełnego dnia w Barcelonie. Idziemy właśnie do Sagrady. Śniadanko zjedliśmy w domu z tego, co tam mieliśmy z wczoraj, z naszej tapasowej kolacji. Tego, co ja dorwałam rano w trakcie biegania, czyli po prostu bagieta i jakaś buła na słodko. Lecimy zwiedzać, nie jedziemy, bo idziemy dzisiaj na piechotę. Plan jest taki, żeby wykorzystać maksymalnie to miejsce, czyli po prostu chodzić, chodzić, jeszcze raz chodzić. Ja już dzisiaj rano trochę pozwiedzałam biegając, zrobiłam szybką ósemeczkę bieganka i szczerze mogłabym biec jeszcze, jeszcze dalej, bo w takiej atmosferze, jak tutaj naprawdę wszyscy ćwiczą, wszyscy biegają dookoła, to aż się chce. Chcę po prostu wychodzić, chcę się ruszać, więc mega motywujące. Jak wczoraj szliśmy sobie tam deptaczkiem, wszyscy biegali, to byłam taka, ja muszę rano iść pobiegać, więc poszłam pobiegać i mega się cieszę, bo trochę więcej mam wrażenie zobaczyłam tego miasta, a teraz jestem gotowa i tak pozytywnie naładowana na cały dzień zwiedzania, także lecimy.
Mając tylko 1,5 dnia w Barcelonie, nie możemy zwiedzić wszystkiego, dlatego my skupiliśmy się na tym, żeby zobaczyć wszystkie najważniejsze architektoniczne rzeczy w mieście, plus zobaczyć atmosferę miasta, poczuć jego klimat, a także posmakować dobrego jedzenia i te lody z Anita Gelato do dzisiaj będziemy wspominać.
To jest największy lód.
To jest 6 euro. O kurde, to jest dobre.
6 euro, no to jest w cholerę duże.
Co to jest to? To jest ten.
Stacja z białą czekoladą.
Ale też to chcę, no.
O matko.
Ale to są prawie te same, no ale niestety są super.
To jest
Wow, to jest co? Zuzia, to żółte?
karmel cookie i pawlowa z owocami.
No, ta pawlowa jest super.
Ja wiem, że jestem typowym gastroturystą, a niekoniecznie typowym prawdziwym turystą, bo wybieram najpierw restaurację, a potem do nich dostosowuję swoje zwiedzanie, ale cóż mogę powiedzieć, kocham to. I tak samo jak kochałam tamte lody, tak samo kochałam tą pizzę. Spróbujcie, jeśli będziecie, polecanko.
Słuchajcie, zjedliśmy właśnie pizzkę neapolitańską, szczerze jedną z lepszych, ale dalej uważam, że pizzaiolo w Warszawie to jest jeden z absolutnych top of the top. Ta pizka jest w jakimś tam rankingu pizz neapolitańskich. Zjedłyśmy sobie z Anią jedną na pół, taką z pomidorkami niby koktajlowymi, z jakimś sosem bazyliowym i holenderskim. Bardzo spoko, ale ja jestem naprawdę, była bardzo, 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 bardzo dobra. Jeśli będziecie tutaj w Barcelonie, to totalnie Wam ją polecam. Teraz wzięliśmy sobie małe drineczki na drogę, bo jest naprawdę gorąco. Kupiłyśmy sobie z Anią jeszcze chustki na głowę, bo szczerze mówiąc nie mam żadnej porządnego kapelusika, takiego trochę bardziej wyględnego niż czapka z daszkiem, więc stwierdziłam, że po prostu muszę coś mieć na głowę. Teraz chodzę sobie z takim czymś na łepietynie, żeby ochronić się od słońca i lecimy teraz zwiedzać dalej Barcelonę. Jak na razie 10 na 10.
Nasz wieczór w Barcelonie zawierał w sobie dużo, dużo chodzenia, oglądania ludzi, ptaków, morza i po prostu oglądania wszystkiego, co się da. Miasto nas absolutnie zauroczyło. Odwiedziliśmy też słynny targ, poszliśmy na plażę, posiedzieliśmy chwilę, ale głównie po prostu łaziliśmy, oglądaliśmy wszystko, co się da, żeby mieć więcej miejsca na jedzonko. I szczerze mówiąc, naprawdę będę musiała wrócić do Barcelony. Spróbowaliśmy John Cake, czyli najsłynniejszego sernika baskijskiego, jaki istnieje, a potem po prostu wróciliśmy do domu spać. Rano wstałam, poszłam po śniadanie na wynos, które było przepyszne, z polecanej przez Was knajpki i ruszyliśmy dalej w drogę z Barcelony w okolice Benidormu. Byliśmy w małej miasteczku, szczerze nie pamiętam jak się nazywało, po prostu potrzebowaliśmy jednego przystanku w pół drogi, żeby się przespać, aż dojedziemy do naszej finałowej destynacji w Hiszpanii, w okolice Malagi i Marbelli. I tak oto znaleźliśmy w bardzo atrakcyjnej cenie, bardzo ekskluzywnie wyglądający resort, gdzie pomyśleliśmy, że w końcu trochę więcej odpoczniemy podczas tej trasy.
Hello and welcome to our new apartment. Dotarliśmy po kolejnych 5 godzinach podróży z Barcelony do naszego kolejnego punkciku. Dzisiaj mamy jedną noc w ekskluzywnym, troszkę bardziej ekskluzywnym miejscu. W końcu będziemy mieli dwie swoje osobne sypialnie. Bardzo ładnie. Sypialnie, uwaga, z widoczkiem na basen, na morze. I mamy nawet wyjście na dach. Idę Wam pokazać, bo ja sama jeszcze nie widziałam, także będzie pierwsza reakcja z dachu. Uwaga. Tak wygląda nasz balkonik. Tam na dole jakieś animacje i zabawy basenowe. Tam widać plażę. Tu mamy schody. Schody do raju, jak to mówią. O kurde.
To jest nasz prywatny dach. Mamy... Wow, wow, wow. Jesteśmy niedaleko Benidormu, dosłownie jakieś 15 minut. I mamy po prostu raj. Nasz mały raj na ziemi. Wow. Ej, ja się tego nie spodziewałam. Totalnie się tego nie spodziewałam. Jesteśmy tutaj tylko na jedną noc, bo potrzebowaliśmy jakiegoś stopu, bo wiedzieliśmy, że mieliśmy z Barcelony do naszego miejsca jakieś 10 godzin, dlatego stwierdziliśmy, że coś pomiędzy by się przydało znaleźć i to jakoś się pojawiło, jakaś oferta tania, więc za noc, za takie wypasione coś to wyszło nam mega tanio, nie wiem ile. Mateusz to <laughs> załatwiał, a tu jest tak ekskluzywnie, że się czuję po prostu nie na miejscu. Wow. Szok, szok i niedowierzanie.
Szok i niedowierzanie, dlatego że nigdy nie sądziłam, że będę mogła pozwolić sobie na taki wyjazd, takie wakacje i czuję ogromną wdzięczność, że sobie na to zapracowałam po prostu.
Hej Matiś. Mi casa es su casa. Wow. Robimy sobie teraz maseczkowy wieczór z Aniczką na chwilę. Chłopakom przyniosłam maseczki pod oczy i będzie pięknie. Nie mogę za bardzo mówić. Idę robić kolację i przynoszę tutaj. Pięknie jest.
Tak jak pokochałam ten resort, tak wiem, że nie wytrzymałabym tam więcej niż może 2 noce, dlatego że to totalnie nie nasz klimat zwiedzania i odpoczywania. My lubimy, jak się dużo dzieje i jak możemy trochę pozwiedzać chociażby okolice czy coś porobić, a tutaj było bardziej takie, wiecie, vibe all inclusive, chociaż nic z vibe all inclusive nie mam, bo na przykład nam po takiej podróży przydałoby się kilka dni takiego all inclusive, dlatego tym bardziej doceniam tą jedną noc w tym miejscu i jestem ogromnie wdzięczna, że mogłam obudzić się w takim miejscu. Ponownie chcąc wykorzystać maksymalnie dzień i wschód słońca, których się zakochałam, bo są tutaj dużo późniejsze niż w Polsce. Wstałam rano, poszłam oglądać słoneczko na plaży, zrobiłam śniadanie dla ekipy i to było już nasze ostatnie śniadanie, nie w naszym finałowym miejscu, także oglądajcie, subskrybujcie, by zobaczyć, gdzie jedziemy.